Cześć, z tej strony Kubik, jest ze mną Miki.
Witam was serdecznie.
Witamy Was w takim audiologu, można tak to powiedzieć, takim filmiku, którym będziemy chcieli porozmawiać razem ze sobą oraz z wami, naszymi widzami.
Mhm. O naszych kanałach, kontach.
Tak, tutaj ogólnie to będzie wszystko rozmowa o naszych kontach, jak będzie wyglądało. Jak chcecie, żeby wyglądało nasze konta ogólnie, co chcielibyście, żeby zobaczyć na naszych kanałach.
Mhm.
Tak, no to damy może na razie głos Mikiemu, niech on opowie o tym, co ma jakieś pomysły na jakoś rozbicie swojego konta, żeby ludzie mogli oglądać.
Mhm.
No to więc Miki, oddajemy ci głos.
To tak, słuchajcie, na moim koncie niedługo, jeżeli będzie to jak będzie to możliwe, pojawi się konkurs na rozkręcenie mojego kanału. No, jeżeli będzie w ogóle, nie, czekam po prostu, aż będzie dostępna nagroda do tego konkursu, o tak, żeby po prostu wybić się trochę na tym polskim YouTube, które jest po prostu jakby bardzo, jakby to powiedzieć, nie chcę przyjmować nowych kanałów na YouTube, coś w tym stylu.
Nowych youtuberów.
No o właśnie, no. Po prostu jest przyzwyczajony do starych i nie chcę po prostu tych nowych zaakceptować, o. No.
Dobra, no to jeszcze tak, ale oprócz tego kanału, oprócz tego konkursu, to jeszcze jakieś pomysły masz na rozkręcenie swojego kanału?
No, nadal chcę prowadzić serię ponadprogramowo, jak i przygody survival z przyjaciółmi, przyjacielski survival, no, już mi się mylą po prostu te nazwy, tyle mam planów, jakby rozkręcić swój kanał.
Przyjacielski survival. <laughs>
No i co, jeszcze Battlefielda będę w miarę możliwości kontynuował. Ogólnie przepraszam was, że dawno go nie było. No i co? Po prostu może teraz Kubik coś wypowie się na temat kanału.
No więc tak, co do mojego kanału, można powiedzmy tak. Mój kanał ogólnie na razie jest taki trochę ubogi w filmiki. Chociaż w porównaniu do filmików Mikiego to trochę już mam więcej od niego.
No, ale no.
Ale mówiąc szczerze, na pewno dłużej się ceni niż na YouTube, niż Miki. Więc tak, co na moim kanale, no to dajcie się zauważyć, jak możecie zauważyć, to na moim kanale jest dużo filmików z Minecraft, ponieważ jakoś Minecraft, jak to powiedzieć, Minecraft jest taką mało zajmuje grą, że więc wszędzie można ją sobie zainstalować, wszędzie można pograć. Minecraft jest najbardziej taką popularną grą, więc z każdym można się dogadać, aby zagrać w tą gierkę. A ogólnie dużo mam pomysłów na różne gry, ale no jednak moje wymagania sprzętowe komputera nie dają za bardzo jakby pozwolenia mi na to, żeby nagrywać gry bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej zaawansowane.
No rozumiemy.
Ogólnie też będę chciał zrobić jakiś właśnie reklamę mojego kanału takim czymś, że będę chciał konkursik rozkręcić, tylko właśnie jeszcze nie wiem, czy zrobię jakiś konkurs z nagrodami rzeczowymi, czy po prostu zrobię jakiś konkursik, w którym będzie tam w komentarzach będziecie na przykład biorę udział w konkursie, tam będziecie musieli zasubskrybować na przykład mój kanał i będę chciał na przykład, będzie losowanie i z pierwszych tych trzech, powiedzmy tam trzy osoby, które wylosują mi się, będę chciał powiedzmy nagrać jakiś filmik. Na przykład z jakichś różnych gier, nie wiadomo, spróbuję się dostosować jakoś, spróbuję się jakoś dostosować do wybranej gry przez was.
No, no, rozumiemy.
Od razu nie mówię, nie, od razu uprzedzam, że to nie będzie jakaś gra, nie będę chciał za bardzo nagrywać z gier takich bardzo jakichś najnowszych, ponieważ mój komputer <laughs> naprawdę nie jest to maszyna.
Do zabijania.
Tak, o, tak można to powiedzieć, to nie jest maszyna do zabijania, to tym komputerem za dużo się nie zdziała.
<laughs>
Ten komputer ma coś, ale nie ma tego czegoś, jak to mówią.
Mhm. <laughs> No, no i co tam jeszcze? Może Kubik, powiedz, jak chcesz jeszcze rozkręcić ogólnie swój kanał, przez jaki sposób, nie wiem, przez kolegów, czy coś w tym stylu. Na jakichś stronach chcesz się udostępniać.
Ogólnie tak, mój kanał był trochę zasubskrybowany przez tam paru moich kumpli, którym się spodobał naprawdę mój ładny kanał. Powiedzieli, że mój kanał jest jakiś naprawdę nie jest zły, po prostu, że staram się jak najlepiej wybijać swój kanał.
Mhm.
Trochę tam parę osób zasubskrybowało ze znajomych, ale jeszcze subskrypcje po prostu łapałem za to, że ludzie widzieli, że nawet nie najgorsze filmiki kręcę, chociaż to nie są jakieś naprawdę cudne filmy, ale widzieli, że to nie są jakieś tam głupie jakieś filmiki, po prostu widać było w tych filmikach, że się starałem.
Mhm, no, no. Naprawdę to można zauważyć, że po prostu wszyscy się staramy, a po prostu niektórzy tego nie doceniają po prostu.
Ludzie po prostu, niektórzy, jak to widzę, no nie, nie mówię, że to, tylko że niektórzy po prostu na przykład wchodzą, patrzą, że nagrywa jakiś na przykład tak jak ja mam Kubik i co to za jakiś typ, jakiś nowy na YouTube ma powiedzmy 20 subów, to na pewno ludzie go nie lubią.
Nie mówimy, że wszyscy, to jest broń Boże.
Po co w ogóle po co ogólnie oglądać jego filmiki?
No, o właśnie.
A na przykład jak wchodzi się na przykład na kanał, nie wiem, jakichś, nie wiem, popularnych, Roya, Rocka czy jakichś innych, to widać, że u nich jest dużo, dużo subów, subskrypcji, ogólnie komentarzy, dużo wyświetleń, o tak, naprawdę, o, to jest porządny.
Królujących na polskim YouTube, tak?
No to nie mówię, że to jest jakiś, oni są głupi czy coś, bo naprawdę ja oglądam wszystkie prawie ich filmiki.
Szanujemy, szanujemy, tak.
Mi się podobają ogólnie z Happy Wheels, na przykład z Borderlands dwójkę oglądałem dużo odcinków, prawie wszystkie obejrzałem.
Ale no mnie trochę to boli to, że ludzie wchodzą na kogoś kanał, czy mój, czy kogoś innego i widzą, że mam dużo, mało subskrypcji, to po prostu nie interesuje ich to, że taki kanał, on niech se będzie.
Mhm, właśnie.
Istnieje, ale co ich to interesuje, że taki kanał w ogóle istnieje. I to mnie właśnie najbardziej denerwuje i tak boli, że to ludzie nie starają się nawet przyzwyczaić do nowych kanałów i ani, jak to mówią, starać się coś wymyśleć. Dlatego właśnie będę chciał stworzyć dużo jakichś,
Urozmaiceń.
tak, urozmaiceń. Trochę się skupiłem na grze i nie mogłem się skupić, co mówię.
Mhm. No to jest taka gra, słabo wybraliśmy chyba, bardzo potrzeba uwagi do tej gry jednak, a nie rozmowy.
No, więc tak, bo już się jakoś zakręciłem. Będę właśnie dlatego chciał stworzyć jakiś konkurs, z którym będę nagrywał z kimś filmik
Mhm.
lub jakoś będę łatwiej z kimś, żeby jakoś wybić to kanał mój, kogoś, kto się zgłosi, nie? Oczywiście, jak tam nie wiadomo, czy Miki się zgodzi na to, co ja powiem, ale tak samo było na sytuacji Mikiego, że też Miki nie miał najlepszej sytuacji kanałowej YouTube.
Mhm. Współpraca, tak?
Też dopiero
No, przecież to jest... Nie ma...
poznałem go dopiero w grze LOL
W LoLu dokładnie.
i dopiero tam się jakoś poznaliśmy i jakoś podałem mu mój kanał, po prostu spodobał mu się nawet mój kanał i powiedział, że
Tak, zachęcił mnie do po prostu nakręcenia czegoś razem.
jakoś zachęciłem go, żeby po prostu wbił się w tą branżę YouTube'ową i starał się coś nagrywać nowego.
Mhm.
I jakoś tak też słabo mu jakoś przybywały te widzowie, ale
No ale no bez przesady, no 2 dni nagrywam, to też nie jest.
słabo mu nawet przybywały, ale jak na 2 dni tam 3 subskrypcje chyba w pierwszy dzień prawie złapał, więc to nie najgorsze jest. Ja na pierwsze takie 2 filmiki były, co...
Hejt poszedł pewnie, że nowy i że po prostu wypadł z YouTube'a, coś takiego, nie?
Więc no. Na pewno tak było, będzie, ale... Więc ogólnie tak, ze zwykłym można obejrzeć nasze nowe filmiki, które nagrywamy z Przyjacielski Survival, jak już tam wspomniał. Ogólnie tam możecie spotkać zwykłego Polaka, który też już się dobrze wybił. Nie jest najgorszy,
No to po prostu szczęścia trzeba mieć dużo też.
nie najgorszy już tam po wybieniu, ale on tam ze wszystkiego prawie grał z Counter-Strike'a i dużo.
Mhm. No.
Więc tak.
No co, pewnie będziemy kończyć, nie?
No nie wiem, jeszcze moglibyśmy o coś porozmawiać. Ogólnie chcielibyśmy prosić was, abyście nam dodali jakieś komentarze.
Otuchy też właśnie, żeby nie było...
Albo ogólnie w komentarzu nam napisać, jakie macie pomysły na wybicie naszego kanału.
Mhm.
Ogólnie jakie macie pomysły na jakieś nowe gry, które moglibyśmy nagrać.
O właśnie, to przede wszystkim.
I prosilibyśmy, żebyście nie pisali jakichś na przykład komentarzy. Ale wy jesteście debilami, nie macie co kręcić, to kręcicie po to, żeby jakoś przyciągnąć ludzi. Ogólnie Chcemy przyciągnąć do siebie ludzi, ale nie w taki sposób, że nic nie zrobimy, a chcemy mieć subskrypcję. Chcemy na to zapracować, tylko niekiedy się gubimy w tym, co chcemy zrobić. Po prostu nie wiemy, co niekiedy mamy nagrać, żeby ludzie jakoś polubili nasze kanały.
Zachęcili się do oglądania.
O, właśnie.
Mhm.
I chcielibyśmy się właśnie dowiedzieć od was, widzów, co byście chcieli zauważyć w naszych kanałach, abyście coraz częściej wchodzili na nasze kanały i zostali naszymi najlepszymi widzami.
<laughs>
Więc ogólnie chyba na tym filmik to było tyle, nie?
Mhm. Coś tak czuję, że moglibyśmy już to zakończyć.
Więc ogólnie, jeżeli wam się podobał ten filmik i chcielibyście nam jakoś dodać otuchy lub jakieś pomysły nowe, to prosilibyśmy o ładne komentarze, w których byście nam opisali, co byście nam doradzili.
Pomysł, tak.
Jeżeli chcecie i byśmy też mogli was poprosić, możecie nam dać subskrypcję, chociaż nie chcemy wam...
Nie chcemy żebrać, o tak.
Tak, o nie chcemy żebrać tych subskrypcji. Po prostu, jeżeli wam się spodobał filmik i chcecie nas jakoś pomóc, to możecie nam dać subskrypcję. Więc ogólnie dziękuję za obejrzenie filmiku. No, to na razie.
No i co? No, cześć.